Wariant Lotaryński. Rozdział 8. Polskie piekło. Gdyby nie ciężkie terminy, w które popadła Rzeczpospolita, można by przyrównać drogę pana Poniatowskiego do kraju do kuligu. Jechali z Orlikiem w trzy zaprzęgi sań, bo Mazepa przyznał im eskortę całkiem grzeczną, nie niepokojeni przez nikogo. Rzeczpospolita nie zdołała tu jeszcze wrócić, a Turcja, skoncentrowana na obleganiu Suczawy, snać nie miała dość sił, by ponownie narzucić swoje władztwo. Co się tyczy Tatarów, ich jesienny rajd aż na Bukowinę okazał się ostatnim. Mówiono, że car Piotr wespół z Mazepą uderzy na Krym, to też Chanat wszystkie swe siły zbierał, by przygotować się do obrony. Filip Orlik okazał się rozmówcą wdzięcznym i w dodatku wielce gadatliwym. Pochodził z rodziny czeskiej, z dawna na kresach Polski osiadłej. Jego ojciec Stefan zginął pod Chocimiem, kiedy syn liczył sobie ledwie 20 dni. Wychowała go matka Irena, Rusinka, i w tym obrządku ochrzciła chłopca. Ukraińcem został z wyboru. Nie przeszkodziły mu w tym nauki w kolegium jezuickim w Wilnie ani studia w Akademii Kijowsko-Mohylańskiej. Biegle władał 5 językami, a ślub z Anną Hercyg, na której Mazepa sam był świadkiem, sprawił, że stał się gorliwym orędownikiem kozackich spraw. Poniatowskiego drażniła wprawdzie egzaltacja, z jaką Orlik wymawiał słowa pradawna Ruś. Na szczęście nie oznaczało to u niego zupełnego wyrzeczenia się polskości. Tyle, że chociaż Polak w trójcy Lech, Rus i Czech uważany był za niego co najwyżej za środkowego brata. Ale ja na szczęście łączę w sobie wszystkich trzech. Tak dojechali do Winnicy, gdzie czekała Ciołka ogromna niespodzianka, którą Mazepa celowo przed nim zataił. Oto w zajeździe, w którym stanęli, powitał go Wawrzek Czarnota, żywy i cały, choć dopiero dochodzący do pełni sił. W ramiona sobie padli, po czym młodzian opowiedział, jak to stracił przytomność i ocknął się dopiero, gdy miejscowi chłopi przybyli na pobojowisko. Życie zawdzięczam rodzinie Zacharczuków, a już szczególnie pannie Olesi Zacharczuk, która pielęgnowała mnie jak rodzonego brata. Brata? Ciołek przymrużył oko. Czarnota pokraśniał i zmieszał się okrutnie, tłumacząc, że afekt przyszedł znacznie później, a i w związku z nim nie wie teraz, co zrobić, bo kochają się okrutnie, a przecież pod Warszawą czeka ta biedna Andzia.
A może nie czeka? Usiłował pocieszyć go Stanisław. Siła czasu upłynęła od waszego rozstania. Czarnota głową pokręcił i do nóg swemu panu upadł, prosząc, iżby go tu zostawić, bo obiecał Olesi, że spędzi z nią całe życie, a drugiej takiej jak ona nigdzie na świecie nie odnajdzie. Poniatowski przyznał, że egzystencja pod dachem byłych kochanek mogłaby przynajmniej na początku nieść wszystkie możliwe komplikacje, to też zaproponował inne rozwiązanie. Oto Wawrzyniec miał zostać ordynansem Orlika. Czarnota żarliwie zaprotestował. Nie, nie, jestem twoim sługą, panie. Wpierw posłuchaj, Wawrzku. Pan Filip to człowiek dzielny i uczony, który ma ważną misję do spełnienia w kontaktach polsko-ruskich. A podejrzewam również, że trudni się szpiegostwem. A on szpieguje pana, a ja miałbym szpiegować jego, rozjaśnił się Czarnota. A to insza inszość, gotów jestem pójść na taką służbę. Co ciekawe, pan Orlik też zgodził się na to rozwiązanie i to nader chętnie. Może liczył, że łacno przewerbuje młodego człowieka na swoją stronę. Zapytał tylko, ile czasu zmitręży na ślub i weselisko, na co Wawrzek odparł rezolutnie, że już to się odbyło, bo stary Zacharczuk, zdybawszy go z Olesią w stodole, postawił zgoła tatarskie ultimatum. Albo małżeństwo, albo kęsim kęsim. Nie było więc przeszkód, by ruszać bezzwłocznie. Olesia pojechała wraz z nimi. We Lwowie spotkali się z pozostałą czwórką lisowczyków. Wszyscy jakimś cudem przekradli się przez linię wroga, wykonali powierzone im zadania i teraz jechali poszukiwać swojego dowódcy. I jak przyjęto listy królewskie? Pytał Ciołek. Z mieszanymi uczuciami, odparł Skurcz. Nikt oficjalnie się nie sprzeciwił. Sejm nadzwyczajny postanowiony jest na kwiecień. W marcu sejmiki wybiorą deputatów. A armia? No, na razie poza prywatnymi oddziałami nikt nie myśli o porządnej armii. Wielu za to przemyśliwa, iżby wymóc abdykację najjaśniejszego pana i kogoś potężniejszego w jego miejsce wybrać. Choćby elektora saskiego. Pojawiła się nawet chytra propozycja, aby ofiarować tron księciu Prus, elektorowi brandenburskiemu Fryderykowi III, któremu przecież marzy się tytuł królewski. Czyli mamy wybór między Niemcem a Niemcem, żachnął się Poniatowski. Ludzie widzą między nimi pewną różnicę. August przynajmniej udaje katolika, a Prusak obnosi się ze swym protestantyzmem. I to przysparza mu wielkiego poparcia wśród inowierców, a nawet wśród Żydów.
Póki co ci nie głosują. Więc, ponieważ mamy prawowitego króla, winniśmy bronić go ze wszystkich sił, a nie szukać innych rozwiązań. 16 lutego stanęli w Warszawie, gdzie czekał na nich Stanisław Leszczyński, a wraz z nim wystrojony w liberię rodową Imć Sawejko. Ciołek wręczył swemu zwierzchnikowi królewskie pismo, które aż dziw ocalało, dowodząc klasy pergaminu i jakości inkaustu. Leszczyński przebiegł je wzrokiem i spoważniał. Ja? 23-latek? Generalnym namiestnikiem królestwa? <laughs> Nikt się na to nie zgodzi. Popatrzmy na to z innej strony, uspokajał go Poniatowski. Nikt nie zarzuci ci, że frymarczysz interesem Polski dla pieniędzy, bo ich nie potrzebujesz. Nie mieszałeś się w spory na Litwie, przeto zarówno Sapiehowie, jak Wiśniowieccy nie mają nic przeciwko tobie. Prymas ci sprzyja, a ekstraordynaryjna sytuacja, w jakiej znalazła się Rzeczpospolita, wręcz wymusza działania tyle roztropne, co śmiałe, a ty nadajesz się do tego idealnie. Zobaczymy, co powiedzą panowie z Rady. Po spotkaniu z Leszczyńskim Ciołek, co koń wyskoczy, popędził do Fatimy. Były oczywiście łzy szczęścia, ale dziewczyna zaskoczyła go, mówiąc, że kiedy innych przerażały wieści o jego zaginięciu, ona była dziwnie przekonana, że nic mu się nie stało. Jakże to? Za bardzo cię kocham, żebyś zginął. W międzyczasie rozwiązała się jeszcze jedna ważna sprawa. Radziejowski nakazał przeprowadzić powtórne śledztwo w sprawie śmierci pana Wolskiego, a dzięki świadectwu Andzi i spisanym wcześniej zeznaniom Czarnoty uznano, że Anna Maria miała prawo bronić się przed pijanym mężem. Zaś sama śmierć szlachcica była skutkiem nieszczęśliwego wypadku. Ale przecież ja nie byłem obecny przy zajściu. Jak mogę świadczyć? Wykrztusił naiwnie Wawrzek. Jednak komisja księdza prymasa uznała, że mogłeś być, wyjaśnił wynajęty jurysta. Istotne, że wasza pani została uwolniona od winy i kary i wespół z panem Poniatowskim może odzyskać syna. No to na co czekamy? Ożywił się Ciołek. Tu wtrącił się Leszczyński. Jurysdykcja sądów Rzeczpospolitej nie sięga Prus, a pani von Schenwald nie odpisuje na nasze listy. Chwilowo dziecko jest bezpieczne, a zajmiemy się nim, kiedy uporządkujemy najważniejsze sprawy państwowe.
Pozytywnie wyjaśniła się jeszcze jedna kwestia, która kłopotała pana Stanisława. Służka Fatimy Andzia uznała, że Czarnota zaginął na dobre i poszukała pocieszenia w ramionach miejscowego organisty. Dano nawet na zapowiedzi. To też problem rozwiązał się sam. No to w takim razie mogę wracać do domu, ucieszył się Wawrzek. Chwilowo wstrzymaj się z powrotem, poprosił Gociołek. U boku Orlika przysłużysz nam się lepiej niż w domu. Zresztą na brak towarzystwa we dworze nie można było narzekać. Wraz z Poniatowskim ściągnęli jego lisowczycy i choć z początku bojaźń wielką wzbudzali w Fatimie swoim wyglądem, bo gęby mieli w samej rzeczy zakazane, poznając ich bliżej, poczęła odkrywać również ukryte zalety. Przerażającej postury Horst Miller był w istocie dobrodusznym olbrzymem, który bez powodu muchy by nie skrzywdził. Za Gastonem szła francuska ogłada. Skurcz mógł zadziwiać swoją wiedzą na wszelkie możliwe tematy, a Szczęsny Bej bajać o swych przygodach w szerokim świecie, że 101 nocy by nie starczyło. Przy czym opowieści, jak to latał na kuli armatniej, czy z bagna sam za włosy się wyciągał, należały do tych bardziej prawdopodobnych. Również w sferze publicznej pewne sprawy jęły się prostować. Spotkanie Rady Królewskiej pod nieobecność króla okazało się mniej burzliwe, niż się tego obawiano. Prymas Radziejowski dużo włożył wysiłku, aby nadać zgromadzeniu klimat powagi. Natomiast starzy magnaci uznali nominację na namiestnika młodego Leszczyńskiego za królewską fanaberię i na szczęście przekonały ich argumenty, że jest to w istocie funkcja porządkowa, polegająca bardziej na sekretarzowaniu niż jakiejś samodzielnej polityce. Stosunkowo łatwo też przeszła sprawa kadencyjności urzędów. Może dlatego, że Leszczyński opakował propozycję w słowa tak zgrabne, że nikt nie pojął istoty zmiany. Przecież trzeba było pod nieobecność króla obsadzić czołowe stanowiska, wszelako po powrocie monarchy lub elekcji nowego, wszystko to musiało podlegać ponownemu zatwierdzeniu przez króla i przez Sejm. To oczywiste. Zatem wpiszmy tę procedurę do regulaminów sejmowych. Nihil obstat, podsumował prymas. Być może właśnie tym prostym sposobem przekleństwo nieusuwalności raz ustanowionych dygnitarzy przechodziło do historii.
Większość nominacji udało się uzgodnić jeszcze przed zwołaniem Sejmu. Hetmanem wielkim koronnym wybrano stosunkowo młodego, bo ledwie 34-letniego Adama Mikołaja Sieniawskiego, który dzielnie spisał się pod Podhajcami i nawet ciężką ranę tam odniósł, co uchroniło go od udziału w kampanii tureckiej. Buława polna trafiła do starszego od niego o 2 lata Stanisława Mateusza Rzewuskiego, herbu Krzywda, który podczas wyprawy tureckiej w imieniu Rzeczpospolitej posłował do Rzymu, Wiednia i Drezna. Zabiegał tam o sprawy kraju tyleż ofiarnie, co nieskutecznie. To też po pominięciu Polski w pokoju karłowickim, jak niepyszny wrócił do kraju. W Litwie po śmierci starego Sapiehy buława wielka winna przypaść Bogusławowi Służce, ale ten z opinią dezertera został w nominacjach pominięty. Oczywiście bronił się, że znaczna część wojska kwarcianego dzięki niemu uniknęła rozgromu, a liści godność wodza wojsk litewskich ofiarowano wojewodzie trockiemu Kazimierzowi Władysławowi Sapiesze. On z kolei wymówił się wiekiem, choć miał ledwie 50, żądając, aby wcześniej przed tą nominacją skierowano Służkę pod sąd sejmowy. Nie chcę tolerować nieprawości, krzyczał. I nie do końca było wiadome, o co chodzi, aczkolwiek niektórzy mówili, że mierzy wysoko i być może spróbuje zawalczyć nawet o koronę. Ustąpienie temu żądaniu i dymisja Służki, choć w pełni zasłużona, groziła otwartą wojną domową, której Leszczyński za wszelką cenę chciał uniknąć. To też zaproponował, by urząd wziął Janusz Antoni Wiśniowiecki, dwudziestolatek o znakomitym nazwisku i szerokiej głowie, choć w talentach wojennych ustępował swemu młodszemu bratu Michałowi Serwacemu. Ten jednak przebywał obok króla w oblężonej twierdzy i nic nie wskazywało, iż szybko powróci. Zaletą tych wszystkich nominacji było dopuszczenie do stanowisk ludzi młodych, a nawet bardzo młodych. A gdyby któryś się nie sprawdził, król po swym powrocie łatwo mógł takiego odwołać. Sejm Nadzwyczajny, który zwołano, dość sprawnie zebrał się w Warszawie i 22 marca rozpoczął obrady. Dość gładko obrano Stanisława Leszczyńskiego swoim marszałkiem, doceniając jego talenty krasomówcze i mediacyjne. Zatwierdzono zaproponowane nominacje, unikając na szczęście i burd, i zwad. Dłużej trwały korowody z uchwaleniem podatków na wojnę. Lepiej płacić sporo nawet dziś, niż wówczas, kiedy zajmie Polskę Turek, nie zachować niczego ze swego majątku, perorował Leszczyński. Argument był mocny, choć niezbyt przekonujący dla panów z odległej od teatru wojennego Litwy czy Wielkopolski. Wedle regulaminu Sejm Nadzwyczajny zwołano na 2 tygodnie, ale za zgodą zgromadzonych można go było przedłużyć. Wymagało to jednak jednomyślności, więc jedno liberum veto mogło wszystko skutecznie zburzyć. Będzie weto!
Będzie weto, stwierdził 31 marca z pełnym przekonaniem pan Orlik, który na kolację do siedziby Leszczyńskiego przybył. Skąd wiecie? Ożywił się Ciołek. Skąd wiem, to wiem, odparł agent Mazepy. Powiem nadto, iż uczyni to pan Franciszek Jundził, poseł z Orszy, warchu, wielki pieniacz, który ostatnio, rzecz ciekawa, pospłacał wszystkie swoje długi. Więc Jurgielt albo od Ruska, albo od Prusaka bierze, pomyślał Poniatowski, a głośno zapytał, czy jest jakiś sposób, aby przekonać pana Jundziła do poniechania tego kroku. Daj mi pan jednego z swoich ludzi, to go już przekonam. Którego? Wzrok Orlika prześlizgnął się po olbrzymiej sylwetce Horsta Millera, drobnej figurze Skurcza, omiótł bez szczególnego zainteresowania noszącego się z Turecka Nawrota, by zatrzymać się na Gastonie. Tego. Rzecz zdarzyła się następnego wieczora w jednym z szynków przy ulicy Senatorskiej, gdzie między inszymi posłami i obserwatorami popijał wicehrabia Gaston Dupré. Czy aby na pewno był wicehrabią? Nie szło sprawdzić. Jednak głównie szyku zadawał tam poseł orszański Jundził, który im bardziej był pijany, większymi przechwałkami sypał. I trwało tak aż do momentu, gdy ozwał się Gaston Dupré. Piękne opowieści pan składasz, panie Jundził, ale prawda przecie jest taka, że nawet własna żona was nie chce, tylko woli z pisarczykiem żyć albo nawet z psem. W karczmie zrobiło się cicho. Poseł orszański poczerwieniał, jakby chciał pęknąć i rzucił się z pięściami w stronę Francuza. Ten jednak uskoczył zwinnie i jeszcze kufel wareckiego piwa szarżującemu prosto na pysk wylał. Satysfakcji! Żądam satysfakcji! Ryczał rozwścieczony szlagor. Będziesz pan ją miał? Odpowiedział spokojnie Gaston. Tylko gdzie? Jutro rano w Lesie Bielańskim przy konwencie kamedułów. Tam cię zabiję, idioto. Może lepiej przeproś go, wicehrabio, zaczęli namawiać świadkowie zajścia. To znakomity rębajło. Nie zamierzam. Gaston chciał wziąć na sekundanta Filipa Orlika, ale ten ku zaskoczeniu całej kompanii odmówił. Lepiej, żeby nikt nie wiedział o moim udziale w tym zdarzeniu, bo rzecz mocno rozgniewa mocodawców tego przedawczyka. Zdecydował się wtedy na Skurcza, co o poranku wywołało dodatkowe kpiny Jundziła.
Sekundant jest taki, jak odwaga mego przeciwnika. Na pierwszy rzut oka w ogóle go nie widać, zawołał. Biedny dureń, pomyślał Ciołek, który nieraz widywał Francuza w akcji. Ostatecznie zdecydowano się na szablę. Dupré wolał wprawdzie szpadę, ale pokrzywdzonemu przysługiwał wybór broni. Szable skrzyżowano z pierwszym blaskiem słońca. Śnieg już znikł całkowicie, ale zima była mocno wilgotna, grząska. Wydawało się sprzyjać to Litwinowi, który nie w takich opresjach bywał. Inna sprawa. Popełnił podstawowy błąd. Zlekceważył przeciwnika. Zaatakował nonszalancko, chcąc szybko zakończyć sprawę i iść spać, bo kac męczył go wielki. Francuz mu tego nie ułatwiał. Uskakiwał, cofał się, Jundził przyspieszył, ale miało to tylko ten efekt, że się zmęczył. Nie był już młody, więc dyszał ciężko. Teraz zaatakował Gaston. Wykonał kilka zwodów, a gdy przeciwnik, straciwszy na moment równowagę, opuścił gardę, ciął go okropnie przez twarz. Jundził padł, obficie bluzgając posoką. Opatrzcie go, zawołał Dupré do Skurcza. Ten z torbą medyka klęknął przy rannym. Jundził żył jeszcze i otworzył oko. Drugie było całe we krwi. Myślicie, że nie wiem, po coście mnie wyzwali? Ale nic wam to nie da. Nie ja, to kto inny Sejm zerwie. Ciąg dalszy nastąpi.